Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie bardzo w tym kolejnym tygodniu naszym formacyjnym, trzeci tydzień formacyjny, który jest bardzo pięknie zatytułowany Sztuka porozumiewania się. Kiedy przeglądałem, pracowałem w tym mijającym tygodniu z tym podręcznikiem, to faktycznie stwierdziłem, że te tematy można byłoby porównać do bardzo, bardzo ciekawych czterech zasad dialogu. To są bardzo podobne zasady, ale myślę, że one jakby jeszcze bardziej podkreślają pewne istotne elementy w tym, co jest jakby w dialogu, więc pozwólcie, że faktycznie na dzisiejszej katechezie troszeczkę o tych zasadach. Właśnie, cztery zasady dialogu. Pierwsza zasada, bardziej starać się słuchać niż mówić. Druga zasada, bardziej starać się zrozumieć niż oceniać. Trzecia zasada, bardziej starać się dzielić niż dyskutować. I ostatnia zasada, zawsze być gotowym do przebaczenia. Myślę, że jeżeli komuś uda się zachować te cztery zasady w takim codziennym właśnie komunikowaniu się, w takim codziennym otwieraniu się na dialog, otwieraniu się właśnie na relacje, otwieranie się na takie porozumiewanie się z innymi, ale także z Panem Bogiem, bo to zobaczycie, że zaraz też Wam pokażę, że można te cztery zasady także przełożyć właśnie na rzeczywistość życia duchowego, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Więc idziemy po kolei. Pierwsza zasada, bardziej starać się słuchać niż mówić. To jest coś niesamowicie ważnego, że dzisiaj wszyscy mamy coś do powiedzenia. Każdy ma dużo słów, słyszymy wiele spraw, słyszymy wiele rzeczy. Czasami to są po prostu powiedziane słowa, my nawet nie zwracamy uwagi na to, co mówimy, a zapominamy słuchać. Dzisiaj nie potrafimy słuchać, bo co innego jest usłyszeć, że padł dźwięk, że ktoś coś powiedział, a co innego jest usłyszeć, że ta treść dociera do mnie, do mojego wnętrza, do mojego serca, do mojego umysłu, że ja myślę o tym, co ktoś mówi. To jest coś niesamowicie ważne, ale też i trudne w naszych czasach. Jesteśmy zalewani informacjami, jesteśmy zalewani potokami słów płynącymi do nas z radia, z internetu, z telewizji, gazety, nie gazety, książki, po prostu całe, całe mnóstwo, potok różnego rodzaju właśnie spraw, informacji, opinii, wiele, wiele rzeczy, przez co też przestajemy być już uważni na to, nie zwracamy na to uwagi. <clears throat> A okazuje się, że wtedy, kiedy prowadzimy dialog, wtedy, kiedy faktycznie próbujemy się skomunikować ze sobą, czymś niesamowicie ważnym jest właśnie taka umiejętność wysłuchania siebie do końca, właśnie usłyszenia wszystkiego, co ktoś ma do powiedzenia. Dzisiaj taką bardzo brzydką manierą, wręcz oznakiem braku kultury, jest wręcz przerywanie w pół zdania.
To jest naprawdę w trakcie wielu rozmów już po prostu byłem i jest niestety taka maniera, bardzo brzydka maniera, że potrafimy przerwać w połowie zdania, jakby nie czekając na to, aby ktoś mógł też się wypowiedzieć, aby dać komuś szansę do tego, żeby zająć jakieś, nie wiem, stanowisko, czy dołożyć clue do jakiejś rozmowy. W życiu duchowym to jest też niesamowicie ważne. Zobaczcie, jak wygląda nasza modlitwa. Często wiele mówimy, często wiele spraw, wiele intencji, wyrażamy wiele słów, dziękczynień, próśb. Wiele tego się pojawia na modlitwie. Teraz pytanie, gdzie jest przestrzeń do słuchania Pana Boga? Gdzie jest przestrzeń do tego, żeby posłuchać, co On ma do powiedzenia? Żeby usłyszeć Jego słowo, albo pomilczeć przed Nim. To jest właśnie także niesamowicie ciekawa recepta na właśnie takie życie duchowe. Druga zasada, czyli faktycznie bardziej starać się zrozumieć niż ocenić. Często na to, co słyszymy, na to, co widzimy, bardzo szybko podejmujemy różnego rodzaju osądy na temat jakiegoś człowieka, na temat jakiejś osoby, wydarzenia, czy tego, co się stało. I niestety bardzo często te osądy są błędne, bo są niepełne. My nigdy do końca nie jesteśmy w stanie usłyszeć ani zrozumieć drugiego człowieka, co no właśnie powoduje, że często te nasze osądy są bardzo, bardzo powierzchowne i bardzo często są nietrafne, ani w jakiś sposób są po prostu niespójne. Dlatego o wiele ciekawszym jest to, żeby pierw zastanowić się nad tym, dlaczego ktoś coś zrobił. Właśnie mieć w sobie takie pragnienie zrozumienia kogoś. Czyli dlaczego to powiedziałeś, dlaczego tak zrobiłeś, dlaczego tak się zachowałaś, co za tym działaniem, jaka treść się kryje, co chcesz zakomunikować. Dzisiaj niestety bardzo często my też wyrażamy się w komunikatach nieczytelnych, niezrozumiałych. Ciągle myślimy, że druga strona będzie się domyślać, o co nam chodzi, że no ona przecież musi wiedzieć, o co mi chodzi. Przecież jak nic nie mówię, no to znaczy, że coś się dzieje, nie? No, dla części z nas może to jest oczywiste, ale dla dużej części absolutnie nie. Więc tutaj pewnie trzeba cały czas się też uczyć tego, w jaki sposób rozmawiać, w jaki sposób wyrażać te komunikaty, w jaki sposób się nimi dzielić, tak, aby one faktycznie nam służyły, aby one nam w danym momencie pomagały. Więc tutaj naprawdę polecam bardziej starać się właśnie zrozumieć, odkryć, co ta osoba ma na myśli, aniżeli faktycznie w pierwszej kolejności zacząć ją oceniać w jakikolwiek sposób. W rzeczywistości wiary, no właśnie, to jest to, że my często na Panu Bogu psy wieszamy. My często oskarżamy Go o najróżniejszego rodzaju rzeczy i sytuacje. Pytanie, czy potrafimy zrozumieć w pierwszej kolejności, o co Panu Bogu chodzi.
Być może przez jakieś wydarzenie, nawet trudne i nieprzyjemne, Pan Bóg chce nam coś powiedzieć, Pan Bóg chce coś zakomunikować. Tylko właśnie tu jest pytanie i clue właśnie tego zagadnienia, czy my próbujemy zrozumieć, o co chodzi Panu Bogu. Czy my jakby próbujemy wyjść naprzeciwko, no właśnie tego doświadczenia i tej rzeczywistości, którą Bóg ma dla nas przygotowane. Może warto byłoby w końcu właśnie też bardziej starać się spróbować zrozumieć Pana Boga, aniżeli Go tylko oceniać. To jest, myślę, że w takim codziennym funkcjonowaniu też bardzo ważna cecha. Trzecia sprawa to jest umiejętność dzielenia się. <clears throat> Dzielenia się tym, co przeżywam, a właśnie nie dyskutowania. My często, często idziemy na dyskusję. My często idziemy na wymianę argumentów i szukamy, kto ma silniejszy argument, ten wygrywa. A niekoniecznie o to chodzi w dialogu. Niekoniecznie chodzi o to w porozumiewaniu się, nie? To jest właśnie, nie wiem, czy czujecie w tym słowie porozumiewanie się, rozumienie się. Nie? My się rozumiemy, o co chodzi. Tu nie chodzi o zwyciężanie w dialogu, czy o jakiś konkurs, nie wiem, kto teraz ma mocniejsze argumenty, tylko chodzi o zrozumienie siebie. Nieważne, kto ma rację, ale my pierw rozumiemy siebie. O co nam chodzi, co chcemy przekazać. To jest właśnie clue jakby tego zagadnienia. Zrozumieć siebie. Siebie samego, ale także tą drugą stronę. Bo ciężko komunikować, o co mi chodzi, jeżeli ja samemu nie wiem, o co mi chodzi. Ciężko dzielić się tym, jeżeli ja nie wiem, o co mi chodzi. I teraz jeszcze do tego przyjąć właśnie tego drugiego człowieka, no to tym bardziej faktycznie wszystko zaczyna się komplikować. Więc pierwsza sprawa to jest to, żeby właśnie dzielić się tym, co jest we mnie. Ta umiejętność rozpoczynania zdania od ja. I tu nie chodzi o jakiś egocentryzm w bardzo negatywnym znaczeniu, ale chodzi o takie naprawdę skupienie się na tym, co ja sądzę, co ja czuję, co ja przeżywam. Tak? Ale my często faktycznie idziemy w argumenty pod tytułem ty, co ty robisz, dlaczego tak robisz i już zaczyna się cała, cała najdłuższa lista faktycznie najróżniejszych trudnych spraw, które gdzieś tam po drodze się dzieją i które my gdzieś wyciągamy. A tu bardziej chodzi o to, żeby teraz, dzieląc się sobą, jakby właśnie pokazywać i te swoje właśnie bardzo dobre strony, ale także właśnie moje niepokoje, mój strach, to co faktycznie mnie martwi. To jest ogromna umiejętność, że w takim dzieleniu się my też musimy siebie przyjmować. Tak jakby musi działać w dwie strony, że człowiek najbardziej bezpiecznie się czuje wtedy, kiedy czuje się przyjęty z tym, co przeżywa. I owszem, to nie jest tak, że ja się muszę zgadzać na to, tak? Tylko ja faktycznie mam przyjąć tego człowieka z tym, co on przeżywa. Nawet jeżeli ktoś jest na mnie zły, ja się mogę z tym nie zgadzać.
Tak, że moje jakieś zachowanie, czy nie wiem, że mój uczeń jest na mnie zły, że mu wstawiłem złą ocenę. No nie umiał, dostał złą ocenę, ale ma prawo być zły, tak? Ma prawo czuć się, no nie wiem, źle potraktowany, ma prawo czegoś nie rozumieć, tak? Ja to rozumiem, ale ja się też absolutnie jakby w tym momencie nie nakręcam, że nie wiem, że dzieje się coś złego, czy dzieje się jakaś tragedia. Ja chcę go zrozumieć, ja chcę go zaakceptować z tym, co on przeżywa, no ale jakby też dać pewne granice zdrowego rozsądku, żeby tutaj po prostu nie dać się w tym wszystkim zwariować, tak? Przyjąć to, co ten drugi człowiek przeżywa w danym momencie, ale właśnie też w dzieleniu się tym, co ja mam w sobie. Zobaczcie, my mamy taką manierę, że my wylewamy potok informacji. Właśnie problem naszego dialogu jest to, że my informujemy się o różnych sprawach. Co trzeba i gdzie trzeba iść, kupić, zrobić, kiedy dzieci odebrać, co robiłem, co widziałem, kogo spotkałem. Mnóstwo informacji. Ale nie dzielimy się tym, co przeżywamy. Właśnie nie dzielimy się tym, co w związku z tym zobaczyliśmy, doświadczyliśmy, obejrzeliśmy. Nie ma tej głębi. I to jest nasz problem. Nie? Że teraz, zobaczcie, głupi przykład. Możemy pójść do kina na ten sam film i pytając ludzi, którzy z tego kina wychodzą, każdy z nich może mieć zupełnie inne uczucia. Każdy z nich może mieć zupełnie inny obraz czy wydźwięk ten film spowodował w ich życiu. I to jest właśnie to. Często to samo wydarzenie, ten sam temat będzie w nas budził różne uczucia, emocje, właśnie w różny sposób będziemy to przeżywali, to samo wydarzenie. Więc właśnie podzielenie się tym pozwala nam siebie zrozumieć, pozwala nam właśnie tworzyć taką przestrzeń do dialogu. No i ostatnia rzecz, bo właśnie takie dzielenie się, mówienie o wielu sprawach może powodować to, że niestety gdzieś w tym wszystkim się też poranimy. Zwłaszcza wtedy, kiedy zapominamy o tych zasadach dialogu. Ale wtedy, kiedy właśnie ktoś otwiera kartę, otwiera swoje serce, to można, no niestety, doświadczyć także zranienia. I to jest chyba też ogromna umiejętność, aby dzieląc się tymi rzeczami i doświadczając na przykład jakiegoś nieprzyjemnego uczucia, umieć też przebaczać. Tak, to jest właśnie ta czwarta zasada, ta ostatnia. Nade wszystko przebaczenie. Naprawdę potrafmy sobie przebaczyć, potrafmy sobie z serca faktycznie takiego otwartego naprawdę wybaczyć te sprawy, te sytuacje, które się dzieją. Tak aby, no właśnie, nie niszczyły nas i nie wyniszczały jakieś sytuacje zupełnie bezsensowne. Zobaczcie, większość problemów tak naprawdę zaczyna się od małych, drobnych rzeczy. One narastają, potem my już budujemy mury, zaczynamy się nakręcać w pewnych relacjach. To jest samo napędzająca się taka spirala zła. My naprawdę musimy ją przerywać, my naprawdę musimy stawać ponad to wszystko, żeby no właśnie te nasze relacje, to nasze komunikowanie się było czymś niesamowicie ważnym.
Te dwa ostatnie punkty jakby z rzeczywistości duchowej, one też są ważne. Dzielenie się tym, co przeżywam, to jest w czasie modlitwy bardzo ważna cecha. To jest umiejętność dojścia do tego, czego tak naprawdę pragnę, czego tak naprawdę potrzebuję w moim życiu. Bo często my formułujemy różnego rodzaju prośby i intencje, które tak naprawdę, ja nie wiem, ja mam czasami wrażenie, jakby na modlitwie ludzie mieli coś takiego, że Pan Bóg jakby nie do końca rozumie ich serce. I mam czasami wrażenie, że jakby formułują takie sformułowania, no żeby Pan Bóg się nie obraził, nie? Ja w sercu czuję coś innego, ale na modlitwie to jakoś inaczej nazwę, tak, no tak, żeby tam nie zasmucić Pana Boga. No, to czasami gdzieś tak na kierownictwie czuję, trochę w konfesjonale to wyczuwam, w czasie rozmowy z ludźmi i tak dalej, że on co innego czuje, ale jakoś to na modlitwie inaczej nazwie po to, żeby to faktycznie jakoś, no może Pana Boga nie obrazić i tak dalej. No, jaki sens tego? Właśnie przyjrzyj się temu, co ty naprawdę przeżywasz, przyjrzyj się temu, o co ci naprawdę chodzi w twoim życiu. I takie sprawy właśnie to zacznij ofiarowywać Panu Jezusowi i zanoś Mu właśnie w takiej swojej codzienności. A ostatnia rzecz, przebaczenie, no właśnie, w relacji do Pana Boga. Oczywiście, że Pan Bóg jest tym, który najczęściej nam przebacza, ale czasami potrafimy niestety nosić w sobie jakiś głęboki żal do Pana Boga. O to, co się stało w naszym życiu, o to, co nas spotkało, może jakaś choroba, śmierć bliskiej osoby, odejście kogoś bliskiego. I my często też potrafimy czuć żal do Pana Boga w naszych sercach. To jest też niesamowicie ważne, aby umieć wyzbywać się tego żalu do Pana Boga, aby umieć zrezygnować właśnie z takiej postawy, która jest bardzo niebezpieczna, bo ona też tworzy barierę wobec miłości i wobec zaufania, jaką powinniśmy mieć do Chrystusa. Dlatego może niech te cztery zasady dialogu pozwolą nam właśnie jakby wciąż na nowo uczyć się takiego otwierania się na drugiego człowieka, takiego rozumienia się, komunikowania się właśnie w tym, co jest naszą codziennością, ale także naszym życiem duchowym. Kochani, wszystkiego dobrego na ten kolejny tydzień. Niech Pan Bóg każdemu z Was błogosławi. Zostańcie z Bogiem.